Witam wszystkich w kolejnym materiale. Ja mam na imię Radek, a Wy trafiliście na kanał Cook My Life.
Partnerem odcinka jest firma Jelux Polska, producent naturalnych jelit na pasku.
Słuchajcie, święta za pasem. Każdy z Was już zrobił albo będzie robił, w moim przypadku dopiero będę robił białą kiełbaskę. A przy okazji robienia tej białej kiełbaski postanowiłem sobie, że przetestuję sobie produkt od firmy Jelux. Mianowicie są to jelita na paskach. Słuchajcie, produkt no dla mnie nowy, bo ja go jeszcze nigdy nie używałem. Podobno bardzo, bardzo ułatwia pracę przy wyrobie kiełbas czy kabanosów, bo jak zapewne każdy z Was robił na jakichś kiepskich jelitach, to po prostu odechciewa się całej pracy. Dlatego też postanowiłem, że dzisiaj sobie użyję właśnie takie jelita na pasku i zobaczymy co i jak, z czym to się je. Słuchajcie, co mamy w takiej paczce? Ja sobie użyję jelit wieprzowych 26-28 pasek. W takiej jednej paczce mamy 10 metrów bieżących. Składniki: jelito naturalne plus sól. Kraj pochodzenia Polska, ale widziałem również też na paczkach były Chiny, Francja, także duża firma przerabia pewnie ogromne ilości. Jak przechowywać? 4 do 14 stopni, cyk, cyk, wartości odżywcze, tak dalej, tak dalej. Słuchajcie, tutaj mamy przepis na kiełbasę domową, całe przygotowanie i skład. Jednego, czego mi naprawdę brakuje na tej paczce, nie ma jak się z nimi obchodzić, czyli jak je przygotować, ile je moczyć i co i jak. Dlatego ja dzisiaj zrobię to tradycyjnym sposobem, czyli woda, zamoczymy, znaczy otworzymy w ogóle, zobaczymy co to jest, bo ja też tego nigdy nie widziałem. Także co? Otwieramy. Otworzymy, wysypiemy sobie. Co my tu mamy? Siatkę. Pewnie możemy ją rozerwać. W paczce jest 10 metrów bieżących. Zobaczymy, jak to wygląda na ilość pasków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli technicznie rzecz biorąc powinno być po 2 metry każdego jelita. Słuchajcie, jest taki pasek. Wiecie co? Ja przybliżę kamerę i pokażę Wam dokładnie z bliska. I zobaczcie. Całość była zapakowana w takiej siatce, a my otrzymujemy jelito, zobaczcie, które jest na pasku i od razu jest przez środek. No, myślę, że będzie problem jedynie z tym, żeby to przepłukać, ale jakoś sobie z tym damy radę. Czyli co? Słuchajcie, W paczce otrzymujemy 10 metrów bieżących i 5 pasków. Ja naszykowałem sobie tu już, słuchajcie, ciepłą wodę i po prostu zanurzymy je w tej wodzie. Pewnie możemy, jak jeżeli poruszamy, to jelito też się w środku przepłuka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie, taki pasek jest i od razu można sobie to zaokrąglić. No zobaczymy. Czyli co? Słuchajcie, ja namaczam przed nabijaniem. Zrobię to standardowo, tak jak robię zawsze z innymi jelitami, czyli pomoczę sobie 20-30 minut i będziemy nadziewać kiełbaskę. 20 minut, no 25 minut minęło. Ja sobie nadziałem farsz do cylindra i zobaczymy teraz, jak się prezentują nasze jelita. Słuchajcie, super mięciutkie. Ładnie się namoczyły przez te 25 minut. Zsunę sobie troszkę, zobaczyć, jakie to jest grube. Chcę pociągnąć. Powiem Wam, że nawet wytrzymałe. Teraz nie wiem, czy wrócę z tym. Z tym raczej nie wrócę. Może mi się uda. Ok. Zobaczymy, jak to się prezentuje zakładanie nalejek i przy nadziewaniu i skręcaniu, jak się będą zachowywać. Słuchajcie, co robicie dalej? Tylko tutaj przystawiacie sobie lejek i cyk. I zobaczcie, całe jelito jest już nadziane. Jak dla mnie, powiem Wam, patent idealny. To co? Słuchajcie, ja sobie teraz zacznę po prostu nadziewać. Zawiązujemy oczywiście końcóweczkę. Cyk. A, jeszcze nie. Nie wypchnąłem farszu z cylindra. Dobra, mamy. Teraz sobie zawiążemy. Powiem Wam, że są nawet dobrej jakości. Podoba mi się to. Ostatnio miałem jakieś z Polski, nie pamiętam, gdzieś kupowałem. Były strasznie, strasznie grube te jelita. Zobaczymy teraz tu przy nadziewaniu. Mam troszkę mało miejsca. Pamiętajcie, że przy białej kiełbasce musi być nie nadziane, to nie może być tak ściśle nadziane, że potem będziemy to obkręcać. Także co? Patrzymy, jak to nam tu się nadziewa.
Jelito musi przy białej kiełbasce sobie schodzić samo, nie? Dobra. Ok. Tylko powiem Wam, że no zobaczcie, jeden pasek i tu na pewno nie ma 2 metrów, także zaraz będę sprawdzał resztę, czy rzeczywiście może inne są po prostu dłuższe. Tylko sobie zawiążemy, ale wszystko zaraz się okaże. Słuchajcie, zawiązywanie to zobaczymy, czy się coś pęknie. Sztywnie, ładnie się ubiła. Powiem Wam, że na pewno będzie łatwiejsze życie tych jelit na pasku. Zobaczcie. I już pierwsza partia zrobiona. Dobra. Słuchajcie. Ja sobie nadzieję, zobaczę, ile tych metrów totalnie było w tej paczce, czy na pewno jest 10, tak jak producent zapewnia. I włączę się już po nadzianiu. No słuchajcie, powiem Wam, że jestem super, super zadowolony z tych jelit na pasku. Nadziewanie jelit na lejek po prostu jest banał, jest myk, sekunda i całe jelito jest nadziane. Odcinki na paskach są różnej długości. W totalu na pewno jest 10 metrów w tej paczce. Słuchajcie, jakość jelit jak dla mnie rewelacja. Zobaczcie, zostało mi tyle tego jelita z 10 metrów. I wcześniej jak kupowałem sobie jelita, to normalnie jak mi się tam kończyła kiełbasa, normalnie na lejku chciałem urwać, a tu może się trafiło. Naprawdę tutaj zobaczcie, ciężko jest je rozerwać tak ręcznie. Musiałem używać noża, żeby tam jelito sobie obciąć. Do tego, słuchajcie, próbowałem celowo mocno skręcić kiełbasę, zobaczyć tego i też na całe te 10 metrów nie było ani jednego pęknięcia, nie było ani jednej dziurki i wszystkie jelita są naprawdę super jakości. I co mi się jeszcze podoba? Wszystkie są super skalibrowane, bo zdarzało mi się kupić od firmy B jelita, gdzie początek był jak kabanos, a końcówka jak kątnica. Także z czystym sumieniem mogę Wam ten produkt polecić. Także słuchajcie, u mnie kiełbaska na święta gotowa. Wam chcę życzyć wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia, przede wszystkim zdrowia i przede wszystkim kasiory, bo już się raczej przed świętami nie zobaczymy. I słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. I do następnego. Cześć!